Zacznijmy od testu widoczności. Słupek A jest dosyć szeroki, znajduje się też blisko oczu kierowcy, więc tu odrobinę ograniczę widoczność, ale lusterko zewnętrzne z kolei nie jest, jak widać, przyklejony do słupka A. Widzimy tu trójkąt, przez który możemy podglądać parking. Zresztą zewnętrzne lusterka, mimo że mają taki fikuśny kształt, są w zupełności wystarczające. Górna krawędź przedniej szyby wysoko, wewnętrzne lusterko w zasadzie jak najbardziej ok, nawet dla wysokiego kierowcy. Zwróćcie uwagę zresztą, że nie ma tu ramki, co sprawia, że zajmuje ono jeszcze mniej miejsca. Po prawej stronie lusterko wciąż nie skleja się ze słupkiem A, więc jest dobrze. Idziemy dalej. Słupek C i D rozdzielony jest takim bardziej symbolicznym okienkiem. Słupek D jest bardzo rozbudowany, jeszcze szerszy optycznie przez to, że mamy tu takie, a nie inne fotele z tyłu. Bardzo mocno pochylona tylna szyba. W zasadzie nie bardzo wiadomo, gdzie się ten samochód kończy, więc pozostaje liczyć na system parkowania. A ten jest bardzo rozbudowany. Mamy tu podgląd kamery do przodu, do tyłu. Widzimy właśnie Maćka czekającego, aż skończy nagranie. Mamy też podgląd z boku, panorama przód, panorama tył, wszystko jest. Można by jedynie ponarzekać na to, że włączanie tego trybu jest tu na górze, co nie jest jakimś bardzo wygodnym rozwiązaniem. Spróbujmy jeszcze odpalić silnik. Włączymy bieg wsteczny. Kamera się załączy sama. Mamy przy okazji też widok z lotu ptaka, więc widzę, że tam kamera wykrywa Maćka. Zobaczymy, jak Maciek jaką ma odporność psychiczną na moje testy. Uwaga, uwaga, uwaga. Maciek jest przyzwyczajony. Natomiast system jak najbardziej poprawnie go wykrywa. Kiedy kręcimy kierownicą, oczywiście tutaj gabaryty odpowiednio na ekranie się zmieniają, także myślę, że mimo dosyć rozbudowanych słupków z tyłu, z parkowaniem problemu nie będzie.
Światła z przodu. Bardzo charakterystyczny, wydaje mi się, kształt podobny do tego, co widzieliśmy w poprzedniej Panamerze. Tak to wygląda z bliska. Troszkę zakurzony klosz, ale nie da się tego przy tej pogodzie uniknąć. Światła z tyłu. Również bardzo charakterystyczny, tym razem już tylko dla tej nowej Panamery. Podświetlenie bagażnika nie jest aż tak skuteczne. Popatrzcie, tam z tyłu mamy walizeczkę i w sumie to ona się tak gubi w mroku. Tymczasem mamy aż 4 źródła światła. Raz, dwa po prawej i nad głową mamy jeszcze trzecie i czwarte. Oczywiście te lampki świecą z tej perspektywy już na czerwono, aby ostrzegać kierowców Nadjeżdżających z tyłu, więc wszystko jest odpowiednio przemyślane. Natomiast jeśli chodzi o skuteczność tego oświetlenia, no tak jak mówię, mogłoby być lepiej. Mamy też dwa przyciski do zamykania klapy albo zamykania klapy i zamka centralnego. Pokażmy teraz, jak nowa Panamera wygląda w nocy i od razu ponownie zastrzeżenie. Nie, przepraszam za głos, nie mogę wyjść z przeziębienia. Przed kierowcą widzimy 5 zegarów, z czego jeden fizyczny, pozostałe 4 tarcze są wirtualne, umieszczone na dwóch takich ekranach, trochę węższych tu na zewnątrz, szerszych, wyższych, można powiedzieć, na bliżej środka. No i to oczywiście daje niesamowite możliwości, ponieważ tu po prawej stronie to jest najbardziej spektakularne. Mamy tu zegary, różne opcje, wyświetlamy sobie i nagle pojawia się o taka wielka mapa. No to może mieć sens, to jest ciekawe. Oczywiście, żeby nie było zbyt mało elektroniki, to tu nawet na fizycznym zegarze też mamy mały ekranik. Co jeszcze? No, na kierownicy oczywiście wszystkie przyciski podświetlone po prawej, po lewej. Mamy również podświetlony przełącznik trybów jazdy. No, oprócz tego pod kierownicą wszystko podświetlone. Widzimy również podświetlone pokrętło do sterowania nawiewami. Na drzwiach wszystkie przyciski podświetlone, klamki również. Tutaj kieszeń w drzwiach podobnie. Po prawej stronie widzimy oczywiście wielki ekran. Zwróćcie uwagę na te fioletowe kropki. 4 po prawej, 4 po lewej. Gołym okiem tego nie widać. Widzi to tylko kamera, ewentualnie telefon komórkowy. No, kiedy robi zdjęcia, to też to widzi. Natomiast tak gołym okiem, tak jak mówię, to jest po prostu zwykły czarny plastik. Te oczka czasem gasną, ale no, większość czasu one właśnie tak nasłuchują, obserwują, przyglądają się kierowcy. No nie wiem, czemu to służy, może ktoś mądrzejszy podpowie. Tu mamy zegar ładnie oczywiście podświetlony, tu mamy mnóstwo przycisków, wszystko ładnie również podświetlone, w tym również przyciski na dźwigni do wyboru biegów. W podłokietniku mamy schowek, który jest, jak widać, podświetlony. Przed pasażerem schowek oczywiście też podświetlony, LEDowe światło, wszystko w najlepszym porządku. Co jeszcze? Mamy tu podświetlone przyciski także na podsufitce. Tu mamy diodę, która, no jak widać, rzuca trochę światła również na konsolę. Także to też jest całkiem fajne. Możemy odpalić tu światło w całej tej kabinie, czyli mamy wszystkie światełka jednym przyciskiem odpalone. Ewentualnie każdy ma swoją lampkę do czytania.
Też całkiem praktyczne. No i chyba jeszcze warto zajrzeć tu do tych lusterek i tu też znajdziemy, jak widać, dwie diody. <laughs> Zwróćmy uwagę na ciekawą rzecz. Jak ja mam 2 metry, to bez problemu mogę się w takim lusterku przyglądać. Wszystko super. Gdybym miał metr, załóżmy 70, to myślę, że też nie byłoby problemu, ale teraz obniżam fotel. Coraz bardziej obniżam fotel. Teraz zwróćcie uwagę, co by się stało, gdybym nie miał 2 metrów, ani 1,70 m. Dzień dobry. Tylko jakbym był takim krasnoludkiem na 1,40 m, tak? O, takim krasnoludkiem. Oj, krasnoludkom nie wolno się przyglądać w tym lusterku. Urośniesz, to ci pokażemy. A więc podnosimy, świeci, opuszczamy, nie świeci, świeci, nie świeci, świeci, nie świeci. Bez sensu. Co jeszcze? No z tyłu znajdziemy oczywiście również wszystkie gadżety podświetlone. Podświetlone są również tam pokrętło do sterowania nawiewami na słupkach B. No i z tyłu znajdziemy również wielki ekran, mnóstwo przycisków. Jak widać, jest tu czym się bawić. Jednym słowem, samochód oczywiście podświetlony w nocy na najwyższym poziomie. Myślę, że zgodnie z tym, czego możemy się spodziewać po aucie za tą kasę, znajdziemy tu dość podświetlonych rzeczy, parę tajemnic i parę ciekawych niespodzianek. Zobaczcie jeszcze, jak działa kamera cofania w nocy. Teraz akurat mówimy o kamerze, która patrzy do przodu. Jakość fantastyczna. Światła oczywiście dużo, bo patrzymy do przodu, ale teraz przełączymy na kamerę cofania. No i tu widzimy obraz również bardzo wysokiej jakości, minimalnie zaszumiony, ale to jakby na ten poziom oświetlenia w zupełności zrozumiałe. Rozdzielczość dobra, wszystko naprawdę na najwyższym poziomie. Również obraz ten z lotu ptaka jest dobry z uwagi na to, że światło spod lusterek oświetla nam drogę po prawej i po lewej stronie, także naprawdę jest bardzo dobrze. Gorzej się robi dopiero, kiedy zdejmuję nogę z hamulca. Wtedy brak świateł stop, właściwie brak światła ze świateł stop sprawia, że robi się trochę za ciemno, co nie zmienia faktu, że i tak jest super. Szczególnie, że problem, który ma większość samochodów, czyli 1/4 ekranu, to własny zderzak tu praktycznie nie istnieje. Zderzak jest tylko takim wąskim paskiem na dole ekranu. Po otwarciu zamka centralnego widzimy oczywiście włączone światła z tyłu, światła z przodu. Mamy też światła pod lusterkami, które oświetlają nam drogę. Otwieram drzwi, w środku oczywiście wszystko ładnie już podświetlone. Zwróćcie uwagę, że nie mamy podświetlonych progów, co mnie dziwi. Szczególnie przy tej cenie.
Wsiadamy. Już ekrany świecą. Ten jeszcze nie. No i tu łatwo znaleźć w nocy pokrętło do włączenia silnika. I teraz odpala się reszta ekranów. I te kropki, co one tu robią? Wciąż tu są. Wysiadam. Udaję, że wysiadam. Zamknąłem drzwi. Odprowadzają mnie chyba do domu. Chyba mam paranoję. Udaję, że zamknąłem centralny. Świecą. Już mnie tu nie ma. Świecą. Może jeszcze z centralnego potraktujemy. O tak. Zaraz pewnie alarm będzie wył. O! Zgasło. Otworzę. Nie świecą. Jestem tu. Ha, ha, ha. Nie oglądacie mnie. Ha, ha, mam cię. Teraz mogę robić zupełnie bezkarnie, co zechcę, czyli na przykład siedzieć. Ale dobra. Wsiadamy. A! Jest. Oko wielkiego brata. Świeci z powrotem. No cóż, jest w tym jak... O, zgasło. Chyba nie dostrzegło nikogo wartego uwagi. No dzięki.
Jeśli widzieliście główną część testu, to wiecie, że zaglądanie do bagażnika generalnie nie ma sensu, ale jak już jesteśmy przy metrówce, proszę bardzo, w najwęższym miejscu 90 cm, w najszerszym miejscu będzie już znacznie lepiej, bo aż 150. Wysokość bagażnika to zaledwie 21 cm i to jest maksymalna wysokość przy tej krawędzi, jak wiecie. Do rolety mamy 32 cm. Na długość ten bagażnik ma, już powiem, 103 cm. Natomiast maksymalna długość towaru, który tutaj przewieziemy, opierając go o oparcie fotela pasażera przesuniętego maksymalnie do przodu i przechylonego maksymalnie do przodu, to 218 cm. Możemy też sprawdzić, jaka jest odległość od bagażnika do krawędzi zderzaka. No 29 cm, natomiast Od ziemi mamy tu próg wysokości 81 cm. Gdzie nie popatrzeć, same rekordy. Rekordy braku ergonomii. Zmierzmy teraz, ile miejsca jest między podłokietnikami. 134 cm, ale ten pomiar ja wiem, że jest bez sensu, bo przecież nikt tutaj nie da trzech fotelików, zresztą dwóch też nie da, zresztą jednego też nie da. Wiecie, o czym mówię, jeśli oglądaliście główną część testu.
Zróbmy teraz szybki przegląd komputera pokładowego. Tu po lewej stronie na ekranie widzimy dwa zegary. Ich zawartość jest, może tak powiem, mniej elastyczna. Widzimy tam ograniczenia prędkości odczytane, temperaturę, czy też tu bardziej po prawej widzimy informację z tempomatu. Tempomat tu cały czas jest wyświetlany, natomiast możemy tu pokrętłem po lewej stronie ustawiać tu różne inne informacje w tym większym zegarze. Tych informacji, jak widać, można wybrać parę sztuk na krzyż, natomiast po prawej stronie wybór jest znacznie większy. Tu z kolei przy pomocy tego prawego pokrętła wybieramy, czy chcemy widzieć właśnie takie informacje, tak jak teraz, czy też przechodzimy do ciśnienia w oponach, informacje o napędzie na 4 koła, czy też o sile G. I teraz co jeszcze? Mamy tu oczywiście informację o czasie okrążeń <laughs> czy na przykład mapę. Możemy też spojrzeć na informacje z komputera pokładowego. Pojedyncze naciśnięcie na to kółko, bo to jest też przycisk, powoduje, że wchodzimy do różnych opcji. Oczywiście w każdej z tych pozycji te opcje są inne. Przykładowo tu ta opcja to będzie ustawienie powiększenia, czy też inne opcje, tak jak widzę, na przykład orientację północ albo taka zwykła i tak dalej. No tu już nie będę wchodził w szczegóły, bo to jest mniej istotne. Może trochę przybliżę, bo to się za chwilę przyda. I cóż, możemy wyjść z tego. Tu jest przycisk. I przechodzimy do komputera przykładowo pokładowego. O tu. I możemy wybrać, czy interesuje nas czas od, no chyba od rana, czy od, nie wiem, jakiego któregoś startu, od tankowania, czyli no właściwie to jest cała podróż z Warszawy do Krakowa i jazda po Krakowie, średnie spalanie, jak widzicie, 11,1 w sumie i co tu jeszcze? I możliwość resetowania. No i tyle. W zasadzie myślę, że nie ma co tutaj za długo przy tym siedzieć. Idziemy dalej. Tu widzimy wielki panoramiczny ekran. Nawiasem mówiąc, wspominałem o tym, że na Facebooku wspominałem o tym, że z mojego punktu widzenia, jak ja patrzę na te zegary przed sobą, no też spróbuję umieścić kamerę dokładnie na wysokości moich oczu.
O teraz zwróćcie uwagę, że skrajne pozycje na wyświetlaczu są troszkę obcięte przez kierownicę, prawda? I trzeba się tam troszkę jakby czasem przechylić, żeby spojrzeć, co właściwie tam jest na tych skrajnych tarczach. Natomiast dużo gorzej sprawa wygląda z menu na ekranie, bo zwróćcie uwagę, że to menu jest po lewej stronie. I tak normalnie, standardowo siedząc, widzimy tu tylko górę, bo cała reszta jest zasłonięta przez kierownicę. Więc co trzeba zrobić? Trzeba się przechylić w prawo i dopiero wtedy widzimy dokładnie wszystkie opcje menu. Ale to taki szczegół, aczkolwiek nie ukrywam, trochę denerwujący. No dobra, co widzimy? Po pierwsze, zbliżamy rękę, od razu mamy tu więcej opcji, to jest fajne. Te opcje oczywiście znamy już taką funkcjonalność. No i mamy media, mamy tu różne urządzenia i tak dalej, telefony ponownie i tu jest od razu drugi poziom menu. Możemy też zawsze wyjść tutaj do dodatkowego menu, takich podstawowych opcji, które są zawsze dostępne. Zwiniemy to. Nawigację, do tego zaraz wrócimy. Drive, tu możemy całkiem sporo wybrać, czyli Sport, Sport Plus albo Individual. Możemy też na szybko zdefiniować taki Individual, czyli na przykład powiedzieć, że zróbmy zawieszenie Sport, sportowy układ wydechowy, poziom zawieszenia dajmy, że niski. Ok, wrócimy do głównego menu, spoiler podniesiony, start stop wyłączony. O, można to zrobić. <laughs> Dobra. No i teraz właśnie tu jest individual, zapiszmy to individual. Konfiguracja zapisana jako tryb indywidualny. No i teraz wystarczy jechać w individual, żeby nie mieć start stop, haha. Ok, no to są takie właśnie myki. Tu ustawienia klimatyzacji, całkiem sporo opcji. Możemy tutaj wyłączyć nawiew ten górny, możemy go włączyć, nie wiem właściwie dlaczego miałoby tak być, ale ok. Tu można ustawienia na przykład tego panelu nawiewu są osobne, więc możemy tu dla prawej, dla lewej osoby jakoś tam przesuwać i widzicie, to jest takie dosyć zabawne. No, tak to daleko już zaszło, że nawet te środkowe nawiewy możemy i musimy właściwie robić w sposób, że tak powiem, komputerowy ustawiać. Tutaj stopień nawiewu włączony, włączony, nawiew bardziej na kierowcę, tu bardziej na pasażera, tak trochę niżej, o, na przykład. Możemy też wybrać, czy ma być skupiony, czy rozproszony. Dla pasażera, no, jak widzicie, jest sporo opcji. Co jeszcze? Komfort, średni, czyli zobaczcie, średni, silny, lekki.
Na nogi o, też średnio i tak dalej. Po prawej stronie podobnie. Wszystko jest ładnie opisane, pokazane, więc to naprawdę jest fajne. Z tyłu również możemy całkiem sporo tutaj zdziałać, również z przodu siedząc. Tu mamy zestaw asystentów, Active Safe, utrzymywanie pasa, zmiana pasa, asystent otoczenia, to jest dosyć tajemnicze. Można go sobie wyłączyć i włączyć i to w ten sposób po prostu wyłącza się i włącza wszystkie inne systemy, przypuszczam. I na koniec mamy ustawienia, na przykład roletę. O, roleta właśnie się schowała i jeszcze raz roleta właśnie się rozłożyła. Takie cuda. No, oczywiście mamy tu mnóstwo innych ustawień. Przypuszczam, że tego jest na 20-minutowy film, więc może sobie darujemy. Możemy też wybrać różne tutaj zegary i inne liczniki i tak dalej. To może nie. Co jeszcze? Aplikacje. Tych aplikacji jest sporo i wszystkie są bardzo obiecujące, ale niestety tylko tyle, bo wczytywanie danych pokazuje, że nic z tego nie będzie. Dobra, nawigacja. Przechodzimy do nawigacji. Wielki ekran. Nie zapominamy o dodatkowych opcjach, ale w tej chwili ich nie potrzebujemy. No i wybieramy sobie przykładowo destination. No i sobie wybieramy, tak? I popatrzcie, wszystko jest na jednym ekranie, to jest genialne. Mamy tutaj ostatnie cele, mamy tu różne POI, mamy tu wprowadzanie celu. Problem jest tylko taki, że nie można tu ani żadnym z tych przycisków, ani niczym podobnym na ekranie. No, mogę się mylić, ale albo jestem ślepy, ale nie widzę tego. Podyktować. No nie można podyktować niestety, więc pozostaje nam wprowadzić to na piechotę. <clears throat> A więc miasto. O, można tutaj, widzicie, można tutaj wprowadzić w ten sposób. Ok, przechodzimy i wtedy piszemy, tak? A więc o proszę, Kraków, szybciutko znalazł, proszę bardzo, Kraków, wprowadź ulicę. No to piszemy oczywiście za... Co to było? Dlaczego to było tak? Kraków, województwo małopolskie. No wybierzmy to drugie. Wprowadź ulicę. To on zna tylko ulicę o numerze 44 i tak dalej. Coś tu jest nie halo, co? O, jest tego więcej. To miło. No to wpiszmy z...
Przepraszam. Może tak. Zawiła ulica. Ulica Zawiła. To zadanie było dosyć zawiłe, <laughs> bo widzę, że nie zadziałało dokładnie tak, jakbym chciał, czyli z klawiatury owszem, ale z rozpoznawania liter już nie bardzo. No dobra, 69, wiadomo. Ok. <clears throat> Rozpocznij prowadzenie do celu. Tak jest. Chwila prawdy. <clears throat> I sukces, proszę Państwa, sukces. Popatrzcie, robi to idealnie. Na najbliższym skrzyżowaniu w prawo. Następnie, popatrzcie, przesuwamy ekran. Wszystko się przesuwa bardzo szybko i zgodnie, intuicyjnie z tym, tak jakbym to za pierwszym razem zrobił. Dokładnie tak właśnie to się przesuwa. Trochę za bardzo czasem, jak widać, skacze, ale zasadniczo działa tak, jakbym tego chciał. Popatrzcie. Również multitouch, wszystko działa bez lagów, bardzo szybko. Zresztą, o, co jest bardzo ważne, mamy tu takie pokrętło i tym pokrętłem możemy zmieniać skalę. I to jest genialne, bo zmiana skali właśnie powinna się odbywać nie nad przyciskami, tylko pokrętłem. I to dokładnie jest. I zresztą popatrzcie, jak płynnie i sprawnie to działa. Super. Pozostaje powiedzieć tylko, że mapa działa, nie ma co na nią narzekać, bo wszystko zostało zaplanowane dokładnie tak, jak należy. Więc nigdzie nie jedziemy, bo przecież wiadomo, że działa.
Sprawdźmy teraz, jak działa asystent utrzymywania pasa. Spróbuję najechać na linię ciągłą po prawej stronie. Słyszę odpowiedni dźwięk, a samochód łagodnie wraca na środek pasa. Znów go zaczyna znosić i znów koryguje automatycznie tor jazdy. I teraz dostaję komunikat, że mam się chwycić kierownicy wreszcie. <laughs> Natomiast zwróćcie uwagę, też przy okazji pokazuję czerwone diody w lusterku. Pokazują, że tu po lewej stronie jest auto, którego możemy ewentualnie nie dostrzegać. No i lusterko nam podpowiada, jak jest. Sprawdźmy teraz, jak działa aktywny tempomat. Przed nami światła się świecą, jak widać, czerwone. Auto przed nami się zatrzymują. My również hamujemy. Hamujemy, jak widać, do zera. Ja nie muszę nic robić. Ta dźwignia przestawia ustawienie prędkości, zadanej prędkości w taki sposób, że jak się dotknie raz, to wtedy ona ustawia, tutaj widzicie 55, 56, 57, a jeśli chcemy przeskoczyć o 10 km na godzinę, to wtedy musimy przytrzymać tą dźwigienkę nieco dłużej.
I wtedy ona oczywiście zaczyna przeskakiwać o większą liczbę oczek, nazwijmy to. Natomiast no, znamy znacznie lepsze rozwiązania, czyli delikatne popchnięcie daje 1 km na godzinę, a jeśli dociskamy mocniej i pokonujemy taką barierę w tej dźwigience, to wtedy od razu mamy plus 10. Tu natomiast jest dźwigienka jednostopniowa, więc na chwilę daje plus 1, natomiast musimy chwilę zaczekać, tak? To jest, no nie wiem, może 2 sekundy, może sekundę trzeba zaczekać, ale to jest wbrew pozorom całkiem sporo, bo to jest dekoncentracja, która wymaga ode mnie patrzenia tam, aby sprawdzić, o ile to już przeskoczyło i czy już zaczęło przeskakiwać. W innych samochodach, jak ja czuję tą barierę i wiem, że jak przez nią przejdę dźwigienką, to wtedy jest plus 10, jestem w stanie, nie patrząc na ustawienia ekranu, na ekranie, przestawić prędkość na przykład na plus 20, dwa razy pokonując tą barierę i już. Tutaj natomiast wymaga to skupienia, naciśnięcia, poczekania i cały czas patrzenia. Na przykład teraz jest 90, a ja teraz przestawię na 70. No to muszę tak pociągnąć do siebie i czekać i patrzeć tam. O, przeskoczyłem za daleko, na 50. Chciałem 70. O, teraz się udało. Nie jest to łatwe, nie jest to intuicyjne i nie jest to najlepsze rozwiązanie, jakie widziałem. Sprawdźmy teraz skrzynię biegów z czwórki na piątkę. Teraz z czwórki na trójkę i z czwórki na dwójkę. I w trybie drive kickdown. Warto dodać, że zmiana biegów odbywa się tak, jak lubimy, czyli jeśli chcemy zredukować, to pchamy dźwignię od siebie, natomiast następny bieg wrzucamy, ciągnąc dźwignię do siebie.
Wyciszenie na postoju. 44,2.